Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. Ostatnio na kanale pojawiła się recenzja zestawu związanego z serialem o Ahsoce, czyli E-Winga. Jeśli ktoś nie widział, link w prawym górnym rogu. Dzisiaj przyszła pora na kolejny zestaw z Ahsoki, konkretnie 75362 T-6 Ahsoki Tano. Na pudełku oczywiście mamy logo LEGO Star Wars, klasyczne informacje, zaprezentowany zestaw, wszystkie minifigurki oraz pokazaną Ahsokę, która nam mówi, że zestaw jest związany właśnie z jej serialem. Od tyłu pudełka mamy oczywiście nasz statek, jak już wylądował, poza tym jest też scena z serialu, jak Ahsoka walczy z Inkwizytorem. Mamy też klasycznie funkcje bawialne. W środku dostajemy aż 6 woreczków. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że niestety Leku do Ahsoki nie jest zapakowane w żaden oddzielny woreczek, tak jak to było przy poprzednich wersjach, po prostu jest to wrzucone luźno między klocki. To samo hełm, też lata on sobie luźno, no ale tutaj nie ma co się dziwić, bo LEGO w sumie nigdy hełmów oddzielnie nie pakowało. Okładka instrukcji to oczywiście brzydki render, moja dodatkowo jest czymś pobrudzona, trochę dziwne, bo zestaw kupiłem nowy, nigdy nie otwierany. Oczywiście dostajemy też arkusz z naklejkami. Pod koniec instrukcji mamy zestawy z tej fali, z której właśnie jest T-6, jest tu E-Wing i myśliwiec Shin Hati oraz kanonierka gwardii Coruscant. Recenzje obydwu tych zestawów są na kanale. Jest też duch, którego recenzja również jest na moim kanale. Poza tym jest T-6, który recenzuję teraz. Na tylnej okładce żegna nas oczywiście Robercik. Pierwsza minifigurka to Dr. Huyang. Postać ta pierwszy raz pojawiła się w Wojnach Klonów, a teraz dostała swoją adaptację live action w serialu o Ahsoce. Pomagał on konstruować młodzikom miecze świetlne. Z fabuły serialu wynika, że Huyang był bardzo długowieczny i pomagał konstruować miecze świetlne w większości Jedi, których znamy z trylogii prequeli. Jako akcesoria Huyang dostaje klucz, ponieważ wiele razy w serialu widzieliśmy, jak naprawiał on statek głównej bohaterki oraz całkiem fajnie nadrukowany plecak. Tors oraz nóżki są całkiem ładnie zadrukowane. Brakuje mi tutaj, myślę, że jednak dwóch elementów. Po pierwsze, powinna mu się przydać jakaś taka pseudo spódnica, po prostu ten brązowy element na nóżki, wtedy fajniej by on wyglądał, a po drugie po prostu lepiej by wyglądał jako taki droid, no bo Huyang był oczywiście droidem i fajnie by to było zrobione, gdyby wyglądał jak na przykład K2SO.
A tak mamy tutaj taką trochę zwykłą minifigurkę. Najważniejszy element minifigurki to oczywiście jego specjalny mold głowy. Jest on akurat odwzorowany bardzo dobrze, może jest troszeczkę za duży w proporcjach do ciała, ale i tak całkiem fajnie się prezentuje. Jest oczywiście szczegółowo wykonany i nadrukowany. Co do całej minifigurki uważam, że jest bardzo fajna, jedyne co mnie pasuje to to, że jest on po prostu w kolorze tanowym, no a nie takim srebrnym, jak był na przykład w serialu i Wojnach Klonów. Ahsoka Tano, czyli wszystkim dobrze znana uczennica Anakina Skywalkera. Oczywiście pierwszy raz pojawia się w 2008 filmie Wojny Klonów, później przez wiele sezonów seriali, no i w Rebelsach i teraz dostaje swój serial. Oczywiście w LEGO dostaliśmy bardzo dużo wersji tej minifigurki, w tym jedna jest naprawdę warta bardzo dużo, jest to oczywiście ta z Rebelsów. Jako bronię oczywiście dostaje ona dwa przezroczyste miecze świetlne, które mają symbolizować kolor biały. Fajnie, że one są już teraz w tym dobrym przezroczystym kolorze, no bo poprzednia wersja ta z Rebelsów dostała takie trochę bardziej niebieskie. Szkoda tylko, że nie dostaje ona uchwytów takie jak miała na przykład Asajj Ventress, tylko po prostu te klasyczne. Tors oraz nóżki są to całkiem fajnie wykonane tej szaty z Mandalorianina oraz pierwszych odcinków serialu. Najważniejszym elementem oczywiście są nadrukowane rączki. Bardzo ładnie się one prezentują, ale uważam, że mogłyby być jeszcze lepsze, gdyby to był na przykład nadrukowany dual mold. No ale oczywiście nie będę narzekał, no bo też bardzo fajny nadrukowany element. Szkoda, że minifigurka nie dostała jakiegoś poncho, czegoś tego typu, no bo Ahsoka też w Mando i właśnie w Ahsoce często w takim chodziła. Takie miała na przykład minifigurka Jyn Erso. Nasza Ahsoka dostaje nowy mold leku. To jest akurat bardzo fajnie zrobiony i nadrukowany element. Jedynym problemem jest to, że tak jak przy poprzednich wersjach, prawdopodobnie po prostu ten niebieski kolor na tych końcach rożkach będzie się zdrapywał, ale przynajmniej jak jest nowa, wygląda bardzo ładnie. Mamy oczywiście też charakterystyczny element tej opaski. No i oczywiście twarz też jest nowym elementem, ale myślę, że całkiem podobny do poprzedniej wersji. Jedna jest taka zwykła, uśmiechnięta, spokojna, no a druga taka rozwścieczona. Z tyłu torsu jest też kawałek nadruku jakby jej gołych pleców. Jedynym minusem jest tutaj to, że ten kolor pomarańczowego na plecach trochę się różni od tego, który mamy na przykład na rękach. Sabine Wren. Postać oczywiście pierwszy raz pojawiła się w animacji Star Wars Rebels, a teraz w serialu Ahsoka dostaje swoją wersję live action. Jest to oczywiście dobrze znana fanom serialu Rebels Mandalorianinka. Jeśli chodzi o jej akcesoria, to minifigurka ma dwie wersje. Możemy jej dać albo miecz świetlny, albo dwa pistolety.
No albo jakby ktoś chciał, miecz i pistolet. Tors oraz nóżki to bardzo dobrze zrobiona zbroja mandaloriańska. Sama zbroja jest oczywiście wykonana z beskaru, więc LEGO jak zwykle robi ją taką błyszczącą i to całkiem fajnie się prezentuje. Poza tym oczywiście na tej zbroi są też charakterystyczne dla Sabine malowania. Szkoda, że figurka nie dostaje żadnych nadrukowanych rączek, bo myślę, że to bardzo dobrze by ją uzupełniło. Minifigurka dostaje fioletowe włosy, w sumie element całkiem spoko, ale uważam, że te poprzednie może trochę bardziej nawet pasowały do tej postaci. No ale wiadomo, to wersja serialu, tamto z animacji oraz oczywiście dwie twarze. Jedna taka trochę rozwścieczona, a druga uśmiechnięta. No i najważniejszy element tej figurki, czyli hełm. Poprzednia wersja hełmu Sabine osiągnęła status jednego z najdroższych nakryć głowy w LEGO. No a tutaj mamy nową wersję. Jest on wykonany na ciemnym elemencie hełmu. Ma on oczywiście charakterystyczny wizjer dla damskich Mandalorian oraz oczywiście też bardzo ładne nadruki. Poza tym mamy też klasyczną antenkę. A tutaj widzicie minifigurkę Sabine obok Sabine z pierwszego sezonu Star Wars Rebels. Możecie mówić co chcecie, ale ja uważam, że akurat ta nowsza wygląda od niej o wiele lepiej, no ale wiadomo, tamta starsza ma droższy hełm. Poza tym mamy też zmienione malowania, ale Sabine akurat malowania zbroi zmieniała w sumie co sezon. Na koniec postać, którą chyba wszyscy się zawiedli. Oczywiście jest to Inkwizytor Marok. Dlaczego? Ponieważ pojawił się on właśnie w serialu o Ahsoce. No i wszyscy mieli jakieś różne teorie, że on może być nie wiadomo kim, a okazało się, że był po prostu wskrzeszonym inkwizytorem przez Siostrę Nocy. No i w sumie bardzo szybko zginął. Jako broń nasz inkwizytor dostaje klasyczny miecz właśnie dla inkwizytorów. Jest to oczywiście ten specjalny mold rękojeści, którą możemy założyć mu na plecy. Tors i nóżki to jest jego zbroja. Jest ona zrobiona na Pearl Grey, zresztą tak jak cała minifigurka. Fajnie jest ona nadrukowana, poza tym mamy też tutaj dodatki takiego jakby kurzu albo brudu. Na tors mamy też nakładaną zbroję, jest to ten sam mold, który dostała ostatnia wersja Wielkiego Inkwizytora. I myślę, że jest to akurat całkiem fajny element, ale nie jestem pewien, czy pasuje do tej minifigurki. Hełm wygląda trochę jak od jakichś rycerzy ze średniowiecza, ale i tak jest całkiem fajnie zrobiony, no i bardzo dobrze odwzorowany. Co ciekawe, jest to specjalny mold pod tą minifigurkę. Pod hełmem mamy zwykłą czarną główkę.
Tak się prezentuje złożony statek. Klasycznie zaczynamy od przodu. Jest oczywiście otwierany, nadrukowany kokpit. W środku mamy miejsce dla jednej minifigurki oraz jakiś nadrukowany komputer. Szkoda tylko, że jest to miejsce dla jednej figurki, no bo jak wiemy z serialu mogło się tam zmieścić wiele postaci. Dalej mamy zębatkę, ale do niej przyjdę przy omawianiu skrzydeł oraz całkiem fajny element naklejki. Ma ona symbolizować element włazu, przez który wchodziły postacie do statku. Jest to akurat taki całkiem fajny element, ponieważ pokazuje nam, jaką skalę trzyma ten statek, jak to powinno wyglądać w proporcji do figurek. Z tyłu mamy działko, oczywiście też w takiej mikroskali oraz cztery silniki. Najważniejszym elementem chyba w tym całym statku są oczywiście skrzydła. Ja klasycznie omówię tylko jedno z nich. Nie są one może jakoś niesamowicie wytajlowane, no ale jest element z naklejką, jest to całkiem spoko zrobione, całkiem ładnie ozdobione. Z przodu oczywiście mamy stud shootera. Warto też wspomnieć, że mamy jeszcze dwa schowki. W jednym mamy element, w który jest przymocowany klucz, który dostaje figurka Ujena. Poza tym mamy też tam coś w rodzaju łóżka. Z drugiej strony mamy podobny schowek, tylko już tam nie do końca mamy co włożyć, ponieważ minifigurka się tam raczej nie zmieści. No chyba że co najwyżej możemy włożyć tam miecze świetlne, na przykład Ahsoki albo Sabine. Zazwyczaj w serialu prom T-6 pilotował Huyang. Niestety minifigurka ma za dużą głowę, przez co szybka się do końca nie domyka. Najważniejszym elementem w całym tym statku jest oczywiście funkcja związana z tą zębatką, o której wspomniałem wcześniej, czyli możemy nasze skrzydła przekręcić do pionu. Klasycznie macie jeszcze rzut oka na statek od dołu. Warto też wspomnieć, że prom Jedi T-6 dostał już jedną wersję w LEGO. Konkretnie w 2011, oczywiście z Wojen Klonów. Uważam, że akurat poprzednia wersja tego statku była zrobiona o wiele lepiej. Po pierwsze i najważniejsze, był on większy, więc bardziej on trzymał skalę do minifigurek, no ale wiadomo, też był trochę za mały. Po drugie, kolorystyka. W Wojnach Klonów raczej ten statek był biało-czerwony, no patriotycznie polsko, no i właśnie tak było w tamtym zestawie. Tutaj jednak ta wersja z Ahsoki, no myślę, że była podobnie zrobiona kolorystycznie, ale LEGO zrobiło ją szaro-bordową. O ile bordowy pasuje całkiem spoko, no to akurat tutaj ten szary trochę mnie pasuje i myślę, że zastosowanie białego byłoby tutaj trochę lepsze. No ale możemy to zrozumieć, no bo powiedzmy, że ten prom po tych wszystkich latach jest już trochę zniszczony i zabrudzony.
Podsumowując, jeśli chodzi o ten zestaw, to myślę, że nie mam się do czego przyczepić. Jest całkiem dobrze wykonany statek oraz przede wszystkim niesamowite minifigurki. Poza tym cenowo też nie wypada to najgorzej, szczególnie jeśli kupi się to jakiś czas po premierze, tak jak w sumie ja, właśnie poza oficjalną stroną LEGO. Jeśli chcecie zobaczyć recenzję innych zestawów serialu o Ahsoce, są one również na moim kanale. A ja się już z wami żegnam, to już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i na razie.